Czy możemy doświadczyć rzeczywistości bez ocen, bez ciągłego sprawdzania się, czy zdałeś, czy sprawdziłaś się, czy byłam wystarczająco dobra, czy to, co robisz, ma sens, czy osiągnęliśmy społecznie pożądany poziom? Wolność jest w Tobie. Tu możesz żyć bez ocen, w swobodny sposób funkcjonując w świecie. Ta wewnętrzna przestrzeń, wolna od ocen, daje siłę prawdziwemu Tobie, które w takiej nieoceniającej przestrzeni staje się prawdziwie szczęśliwe. Ty stajesz się szczęściem. Obyś była szczęśliwa, obyś był szczęśliwy. Jakby to było? Jak to odczuwasz? Wyobraź sobie pełnię szczęścia. Puść wodze wyobraźni. Poczuj to szczęście. Napełnij swoje wnętrze tym wymiarem. Wyobraź sobie, jakby to wyobrażenie rozświetliło cię od wewnątrz.
Całego, całą Ciebie. Poczuj to. Poczuj to. Każda Twoja komórka rozświetla się odczuciem szczęścia. Wiedz o tym, że szczęście zaczyna się od Twojego wnętrza. Miej pewność, że to uczucie odnajdzie Ciebie. Bądź w gotowości. To Ty wysyłasz falę przyciągania. Dbaj o wewnętrzne pole życzliwości dla siebie i dla innych. Miej pewność. Pewność, że Twoja wewnętrzna prawda, wolna od ocen, poprowadzi Cię we właściwym kierunku. Ona poprowadzi Cię do szczęścia. Miej pewność, że zna drogę.